Tak naprawdę te medale i te rekordy smakują najlepiej dopiero kiedy się celebruje je z lekkoatletami na takich galach, bo przyznam szczerze, że mm, czwarte miejsce Mistrzostw Świata opłakiwałam dzień czy dwa, srebro, halowy, y, srebro Mistrzostw Europy cieszyłam się może dzień czy dwa, a tutaj przyjeżdżam i tak naprawdę doceniam to, że y, jestem na przykład druga w tym plebiscycie, a nie piąta czy poza nim. I, I dopiero zaczynam rozumieć, że to jest, to jest coś wielkiego faktycznie, że debiutując można już być tak wysoko w tym plebiscycie wśród wybitnych sportowców. Mm, I, i też y, obawiam się tego, co będzie za paręnaście lat, bo ja nie chcę kończyć kariery. Ja sobie nie wyobrażam, że do tego momentu też dojdzie. Ja dopiero zaczynam i, i słucham teraz przemówień tych wybitnych naszych sportowców, którzy odchodzą i, i tego naszego kapitana reprezentacji. I może nie byłoby mi, nie było mi dane być częścią tej reprezentacji, kiedy Marcin był kapitanem, bo jeszcze nie jeździłam na te międzynarodowe imprezy, ale teraz po prostu zrobię wszystko, żeby godnie go reprezentować jako naszego takiego mm, pewniaka do tych medali. I, I kto wie, i może to będzie taki nasz rok tych młodych, którzy dopiero będą wchodzić do tej reprezentacji, a te nasze stare lisy będą dumne z nas. Ja wierzę w to, że kibice mi wybaczą, kiedy na tych docelowych imprezach ten e, odzew z mojej strony będzie ciut mniejszy, bo nie ukrywam, że na igrzyskach w Paryżu raczej, raczej sobie nie pozwolę na te wpisy, że wygrałam bieg eliminacyjny czy coś takiego. Ale cieszę się, bo, bo ta relacja z Monachium e, odbiła się sporym echem wśród kibiców i, i też ta moja medialność, a dzięki temu popularyzacja tego siedmioboju wzrasta. Jestem z tego dumna, bo na ten moment ta rywalizacja w Polsce, yy, nie mamy meetingów, mamy jeden, mojego, świętej pamięci mojego trenera, ale poza tym mamy Mistrzostwa Polski, latamy po świecie, a kto wie, my chciałybyśmy też wystartować na Stadionie Śląskim, chciałybyśmy brać udział w tych ligach, yy, które nasi lekkoatleci wygrywali. No i nie ukrywam, że cieszę się, że moją osobą trochę tych kibiców zbieram na swoim koncie i, i że ten siedmiobój zaczyna wchodzić w szeregi naszej lekkiej atletyki. Ja już byłam miesiąc temu na, na rozmowie z trenerem, mamy dograny już cały start, cały sezon startowy i przygotowawczy do sezonu halowego i do sezonu letniego. Wszystkie zgrupowania zaplanowane i wszystkie starty zaplanowane. Mm, na najbliższe tygodnie to będzie bardzo, bardzo ciężka praca w Zakopanem i, i cel jest taki, aby ten obóz przetrwać bez jakiegokolwiek urazu, mimo że chciałabym wykonać tam najcięższą pracę w swoim życiu. Chcę głównie się skupić na dwóch jednostkach treningowych. Mi, mi teraz troszeczkę czasu brakuje na pozostałe konkurencje, bo stawiam na ten oszczep i, i mimo że jest dopiero październik, a, a sezon za ponad pół roku, to ja wierzę w to, że ta systematyczna praca, na którą nie było czasu i miejsca w poprzednich latach, zaowocuje i nie ukrywam, że tak, jakieś szczyty, ja bym chciała przejść jakieś szczyty, albo żeby ten mój oszczep wzbił się na taką wysokość, że a, nie spadnie. Więc przede wszystkim na ten moment jest rozsądna praca, bardzo dużo u mnie nowości, których zdradzać nie będę, dopóki nie będą określone jakimiś wynikami spektakularnymi, bo na ten moment y, mogę opowiadać, a, a nic z tego nie będzie. Więc zobaczymy, jak ten sezon się potoczy, bo to będzie odważny sezon. To jest rok przedolimpijski, który musi być o niebo cięższy od tego olimpijskiego. To jest moment, który ma mi ustabilizować formę, który pokazać mi ma, nad czym musimy się skupić w tych najbliższych miesiącach, tygodniach.
No i zobaczymy, bo, bo ten rok będzie takim przejściowym, nie stawiam sobie żadnego celu, bo celem są Igrzyska Olimpijskie w Paryżu i jeżeli nasza forma nie będzie pozwalała nam wystartować, to nie będziemy startować, a jeżeli będzie rekordowo, to będziemy bić rekord świata.